Dzisiaj znowu nagramy serię z Minecrafta, jak robię miasto. Zrobiłem prawie dwa hotele. Zrobiłem jeden most i zrobiłem jedną restaurację. Dzisiaj będę kończyć ten hotel. I zostawiajcie sobie łapki, bo wtedy mogę nagrywać. Więc robię miasto. Miasto jest fajne. Ja nie mieszkam w mieście, ale miasto jest fajne. O, tu mam przedmioty. To mi się przyda. I tu jest mój drugi hotel, który jest z kwarcu. Dlatego, że kwarc to jest bardzo ładny blok. A ładne bloki to ładne bloki. Więc subskrybujcie kanał i idziemy do budowy. Z dzwoneczkiem subskrybujcie. Budujemy, budujemy, nie śpieszymy się. I budujemy. Okej, let's go. Budujemy, nie śpieszymy się. Teraz robimy sobie płaski dach. Nie wiem czemu płaski, ale płaski. Więc płaski jak kanapka, więc pójdzie szybko. I wbijajcie na poprzednie filmy. Bez dźwięku, dlatego że nie wiem, zapomniałem dodawać. Teraz jest z dźwiękiem. No i wbijajcie na shortsy. Ostatnio zrobiłem takiego fajnego shortsa z telefonem. To jest trend popularny. Powinniście go znać, jeżeli oglądacie YouTube albo nie oglądacie i spotkaliście mnie przypadkiem, to co dopiero zainstalowaliście. W ogóle nagrywam miesiąc i już mam 23 subskrybenty. Dla innych youtuberów to jest niby bardzo mało, ale ja dopiero jestem początkującym youtuberem. Ja dopiero zaczynam nagrywać, więc a nie jak jakiś Yoshi, który ma 200 tysięcy albo milion na swoim głównym kanale. Możecie też wbić do Yoshiego, fajny kanał.
Oglądam go, bo nagrywa Pet Simulator X. Lubię grę. Mam jednego huge'a. Mito L S S E K A X. Jak chcecie, to możecie dać peta, ale nie musicie. Ja buduję teraz 3 minuty filmu. Ja teraz buduję podłogę. Podłogę buduję. Podłoga jest fajna. Potrzebna w życiu. Bo inaczej byście spali zamiast na podłodze to na trawie. Czemu powiedziałem, że spaliście na podłodze? Jestem upośledzony. Budujemy. Fajnie. Ogólnie to fajne miasto. Możecie napisać w komentarzu. Więc piszcie. Miniaturka będzie też z miastem, ale wy nie wiecie jaka. Dopiero się dowiecie. Film będzie trwał tak 6 minut, więc trochę krótki. Zazwyczaj jest dłuższy, ale dzisiaj już nie mam czasu, jest późno. W sumie to jest 17, więc nie aż tak późno, ale po prostu nie chce mi się nagrywać. Tak jak każdy youtuber. Możecie też napisać w komentarzu, jaki kolor ma wasza podłoga. Mój ma różnokolorowy. W pokoju innym, w kolejnym innym. No. Budujemy. Budujemy. Czy tam widziałem creepera? Nie. Dobra, zbudowaliśmy jeszcze tu. No i widzimy się w następnym odcinku na kanale Gram Dziś.